Witam się z Wami, kochani, w kolejnym odcinku z serii w dalszym ciągu robienia soku. Dzisiaj, kochani, zrobię sok z widocznych tutaj jabłek, które pokazywałam, jak robiłam sok z winogron. Myślę, że taka miseczka będzie ok. Tutaj jeszcze mi się zostały jeden taki niepełny winogron. Ja już sobie zaczęłam tutaj je obrywać. Będę je obczyszczać. Jabłka już raz umyłam, będę wykraiwała te niedoskonałości. Nie będę jabłek ubierać, po prostu będę je kroiła w ćwiartki. To Wam tutaj przecież całości nie będę pokazywać. I będę robiła sok jabłkowo dzisiaj winogronowy. Także ja sobie tutaj przygotuję owoce. Oberwę, jak to się mówi, te kulki z winogron, które są fajne, a które takie podsechnięte, to wiadomo, do wyrzucenia. Pokroję sobie jabłka w ćwiartki, powycinam te jakieś podgnite czy jakieś podziobane, powyrzucam ogryzki. One nie są za piękne, ale na sok są fajne, bo to jest antonówka. Tak więc ja się biorę do pracy. Widzimy się, jak będę miała wszystkie owoce przygotowane i tak na przemian trochę jabłka, trochę winogron. Będziemy układać w sokowniku, zasypywać cukrem i nastawiać do gotowania. Zobaczymy, jak smakowo będzie jabłkowo-winogronowy, bo winogronowy wyszedł rewelacja. Czyli do potem, jak już będą te wszystkie owoce obczyszczone, pokrojone, przygotowane. Nie będę Was tu przecież trzymała. Obskubać sobie winogron chyba każdy potrafi, bo tu widać, że on niektóre suche, także to jest do odrzucenia, tylko te ładne wybieram. I jabłka, to wiadomo. Takie jabłka nasze ze starych sadów, to one właśnie na soki są najlepsze. Chociaż kto ma dostęp, to sobie może kupić sobie jakieś ładne, wiadomo, widzicie. To co jest zagnitego, to co tam zgnite, czy inne takie, to wszystko się odrzuci. Ubierać nie będę, ja je wstępnie umyłam już w ziemi, jeszcze raz je umyję i będę je kroiła. Taką, myślę, miseczkę i to powinno na 8-litrowy ten mój sokownik wystarczyć. No dobra, biorę się do pracy i widzimy się, jak już to wszystko będzie przygotowane już do wkładania do sokownika. I mam już przygotowane owoce, oczyszczone, oberwane te winogrona. Jak widać, o taki prodzież jest. Jabłka sobie już pokroiłam, takie tutaj ćwiartki, jak widać, ospadają. One już zaczynają żółknąć, powycinałam te niedoskonałości, ale patrzcie, jak szybko one kolor łapią. I zaraz przechodzimy do sokownika. Tutaj w dolnej warstwie garnka mam prawie, widzicie, cały garnek tej wody nalany. I zaraz zakładam tą górę. I tutaj będziemy nasypywali na przemian winogrona i jabłka. Jak się nie zmieści, to potem dosypię. Dam tutaj kilogram cukru, będę przesypywać to wszystko jak na razie, ewentualnie później na pewno trzeba będzie dosładzać. Ja muszę tutaj w ręku trzymać telefon, żebym mogła tutaj manewrować dosyć dobrze. Czekajcie chwilę, założę to na wierzch. Całość już sobie złożyłam, już nasypałam, zobaczcie, pierwszą warstwę winogron. Na to daję zaraz warstwę jabłek i zasypuję pół kilograma cukru i tak na przemian aż do wypełnienia tutaj całego sokownika. Jak mówiłam, jeżeli mi się nie zmieści, to poczekam, aż owoce opadną i będę dosypywać później. Zobaczymy. Ja sobie tutaj zaraz nasypię, zasypując cukrem na przemian, raz winogron, raz jabłka i wstawiam na gaz i zaraz Wam pokażę na gazie, jak ustawiłam sobie garnek do ściekania soku i w ogóle. I już przed chwilą postawiłam na gaz. Zobaczcie, jest wypełnione do samej góry. Ja zaraz przykrywką przykrywam. Przykrywka jest taka wypukła, więc tutaj jak opadnie, to zostało mi się tutaj jeszcze jabłka się nie zmieściły, bo jabłka to objętościowo zajmują więcej. Bałaganu żem trochę narobiła, muszę to ogarnąć i podłoga zaciapana i tutaj macie ten garnek na sok. Ja robiłam ostatnio sok, kto nie widział, sok z winogron. Garnek mi się już, jak widzicie, przebarwił, więc nie ma sensu używać innego garnka. Tutaj on sobie stoi koło kuchenki, widać ten tutaj szlaufik pod wpływem temperatury. Woda się tutaj w tym dolnym garnku zacznie gotować, wydzielając parę i tutaj będzie wpływać na te owoce, spływał sok. Od czasu do czasu trzeba przemieszać. Mówili, że nie trzeba mieszać. Jak te owoce mi opadną do niższego poziomu, po prostu gdzieś do połowy garnka, to jeszcze dołożę te jabłka. I w przypadku soku winogronowego gotowało się to 2 godziny. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie winogronowo-jabłkowy. Myślę, że czas będzie podobny. Niech się tutaj gotuje, a ja w międzyczasie się zajmę innymi że tak powiem, sprawami w domu, moi kochani. Sok już, widzicie, płynie, ja już dosypałam te, akurat opadły owoce, dosypałam te jabłka i zaraz przykrywam i tak to się tutaj będzie gotowało. Przemieszałam. O, wygląda na chwilę obecną tak i widzimy się, jak to się wszystko tutaj już ugotuje. I tak, moi drodzy, winogron razem z jabłkami na chwilę obecną wygląda tak. Myślę, że to się jeszcze pogotuje z pół godziny i będę zlewała i zostawię to samo, jak po prostu odstawię gdzieś z boku i zostawię, żeby ten sok ściekł do jutra. Także ja jeszcze pół godzinki pogotuję. Tutaj widzicie, jest ten sok ścieka w dalszym ciągu. Nie wiem, czy dacie radę zobaczyć. Muszę stąd nawiewać, bo wszystko mi tutaj zaparowuje. Już sobie, czekajcie, nakryję. Chwila, moment. Mam tutaj, bo łyżkę trzeba wyciągnąć. Czekajcie, czekajcie, bo nie mogę sobie radzić. Łyżkę co sobie mieszam tam. I tutaj mam sok już jest. Wygląda w ten sposób, jabłkowo-winogronowy. Kolor właściwie się za wiele nie zmienił w porównaniu do tego winogronowego. Jak powiem Wam, no, słodkość jest ok. Ja za chwilę ten sok tutaj przeleję w butelki i przygotuję do pasteryzacji. Jak mówiłam, 15-20 minut w dużym, wysokim garnku ze szmatką. I myślę, że w tym momencie już się na dzień dzisiejszy pożegnam. Pokażę Wam jutro już, jak będą po pasteryzacji ten sok jabłkowo, ten jabłkowo-winogronowy, bo coś się zacięłam. O, wygląda on w ten sposób. Jeszcze raz pokażę. Bardzo fajny kolor, bo tutaj w tych ciemnych butelkach nie będzie widać. Wstawiam w garnku potem do pasteryzacji 15-20 minut w wysokim garnku. Do połowy garnek napełniam, żeby sięgało do połowy butelek, bo już się też robi późno, ale wiadomo, dużo pracy przy tym jest. Jutro Wam pokażę finalnie, ile z tej ilości wyszło soku winogronowo-jabłkowego.
Tak więc widzimy się jutro. U Was będzie chwilka, a u mnie będzie kolejny dzień. Będzie lepsze światło. Rano wypiję kawkę i Wam pokażę, jak to wygląda, bo jeszcze się z pół godziny, jak mówiłam, pogotuję i będę jeszcze pasteryzować, tak więc się zrobi dosyć późno. Nie ma tutaj co za wiele opowiadać i filozofować, bo tutaj wiadomo, co dalej się będzie działo. Powiedziałam co i jak, także do jutra zobaczymy, ile wyjdzie z tego soku.
I jest już u mnie kolejny dzień. Soki jabłkowo-winogronowy prezentuje się po pasteryzacji w ten sposób. Wyszło 10,5 buteleczki. Tutaj mam 10. Te pół butelki zostawiłam na spożycie bieżące. Tylko sobie oznaczę, że to jest jabłkowo-winogronowy sok. Tutaj obok stoi sokownik. O, on już jest umyty. Dzisiaj nawet ładna pogoda, także dzień zaczyna się dobrze. Ja sobie właśnie robię kawkę i nagrywam Wam tutaj, jak wyglądają te soczki. Oznaczę sobie tylko butelki, 10 butelek soku winogronowo-jabłkowego i myślę, że w chwili obecnej na dzień dzisiejszy to tyle. Żegnam się. Pa.